Dzień dobry, psycholog transformacji Małgosia Ewa Szwemin. Rozpoczynam cykl treningów opornych treningów mentalnych dla opornych, ponieważ sama zauważyłam, że mój umysł w pewnych kwestiach jest bardzo oporny. Tak jak łatwo poddawał się trenowaniu, na przykład w dziedzinie współpracy z ciałem, sylwetce, zdrowiu, czy porzuceniu jakichś nawyków szkodzących ciału, jak słodyczy, szło mi to tak. Jedna medytacja odpowiednio skonstruowana i przestałam lubić słodycze. Ostatnio sobie uświadomiłam to, kiedy moja mama jadła z pudełka lody, że na samą myśl, żebym miała to zimne, słodkie coś włożyć do ust, robi mi się ble. A kiedyś potrafiłam zjeść kilogram lodów naraz. Więc jak gdyby, kiedy chcę zmienić coś, co dotyczy ciała, idzie mi tak. Ale są inne programy, czyli przekonania, myśli, które nie idą mi tak łatwo. Dlatego ciągle szukałam odpowiedzi, co może mi pomóc i co może pomóc w konsekwencji też moim klientom, jeżeli oni natrafiają na takie właśnie schody i bariery. Dzisiaj chciałabym rozpocząć od takich podstaw. Jak przygotować swój umysł do tego, żeby stał się nam posłuszny, żebyśmy to my wzięli stery w swoje ręce, ale żeby to się działo bez poczucia walki ze swoim umysłem. Ja z nim długo walczyłam i on wygrywa. Jeżeli to jest w postaci walki, ja go tam bach, jedną metodą, z drugiej, drugą metodą, on się bardzo wtedy ładnie okopuje w programie, czyli w takim systemie myślenia, który mi szkodzi i tam sobie siedzę. Jednym słowem, dobrze to zrobić w dużym spokoju. Ja proponuję przez medytację serca, czyli przez pole serca, ale to jest jeden ze sposobów. I chciałabym Wam zwrócić uwagę dzisiaj na jedną ważną rzecz. Jak chciałbyś opanować swój umysł, jeśli dobrze nawet nie wiesz, co tu się dzieje? Zazwyczaj śpimy. Śpimy w swoich programach, myślach, postępujemy stereotypowo, mamy wyżłobione drogi neuronalne, przyzwyczajenia i tak sobie jak ten chomiczek w tym kółeczku zasuwamy. Jeżeli chcemy dokonać zmiany, musimy zrobić stop i zwrócić uwagę, co tu się w ogóle dzieje. Zwróć kiedyś uwagę na to. Będziesz gdzieś w poczekalni, gdzie są ludzie, w jakiejś kolejce będziesz stał, jechał środkami komunikacji, przyjrzyj się ludziom. Jedziesz całym wagonem zombie.
Albo siedzących w telefonach, albo zamyślonych nie wiadomo gdzie. Nikt tam nie siedzi. Nawet przez chwilę. Każdy jest albo w przeszłości, albo w przyszłości. Żeby opanowywać swój umysł, trzeba wychodzić z tych stanów, choć na moment. Bo wtedy zaczniesz sobie uświadamiać, co dzieje się w twojej głowie. I dzisiaj obalam ten mit. Często o tym mówię na moich warsztatach, wykładach, więc jak miałeś okazję, przepraszam, to słyszeć, to powtarzanie uczyni to jeszcze bardziej wiarygodnym. Podświadomość nie jest krainą, w której czyhają potwory i one z ukrycia kierują twoim życiem. Tak jest, dopóki ich sobie nie uświadomisz. Ciekawostką jest to, że nie potrzebujesz hipnozy, nawet terapeuty. Nie potrzebujesz lat medytacji w kwiecie lotosu. Zacznij pytać, a te programy zaczną się ujawniać. Z czasu do czasu uświadamiasz sobie, w jaki sposób myślisz na tematy, które być może chciałbyś, aby zostały zmienione. Dobrze uważaj i zwracaj uwagę na to, co mówisz, kiedy rozmawiasz z drugim człowiekiem o problemie. Dlatego czasami jest dobrze przegadać problem i nagraj siebie samego. Zobacz potem, jeżeli oczywiście przyjaciel czy ktoś, z kim rozmawiasz, się zgodzi. Zobacz, co mówisz o tym problemie. Tam jest morze twoich przekonań. Wszystko, co jest nieuświadomione, może zostać uświadomione prostymi pytaniami. Mnie w życiu prowadzą pytania, te słynne pytania w trybie przypuszczającym, otwarte. Jeżeli widzę, że kreuję coś, co mi się nie podoba, jakąś sytuację, w której utknęłam, pytam, gdybym wiedziała, w jaki sposób o tym myślę, co bym zobaczyła, jakie są moje myśli na ten temat, a potem je wypisuję. Naprawdę nie ukrywają się głęboko. Załóż sobie notes. Notes opanowania umysłu. Nazwij go jak chcesz. Zaprzyjaźnienia się z własnym umysłem, a podejdź do niego z miłością. W sumie to twój umysł. Więc zobacz, co tutaj się dzieje. Co dzieje się? Gdzie jest twoja uwaga? Pamiętaj, to, czemu poświęcasz najwięcej uwagi, to zasilasz energią i tego w twoim życiu będzie więcej. Im więcej, to jest zawsze połączone z emocjami. Siejesz w świat. Ja to nazywam zwierciadło umysłu. Siejesz niepokój, otrzymasz coraz więcej niepokoju. Siejesz frustrację, oj, życie ci dostarczy dla frustratów, życie dostarczy mnóstwo sytuacji, żeby mogli sobie to potwierdzić. Warto jest się frustrować.
Zacznij opanowywać swój umysł i pytaj, zapisuj i sprawdź, co się dzieje w twojej głowie. To jest naprawdę ważny krok. Wtedy te potwory przestaną ci grozić, bo staną się uświadomione. Wiesz, że czasami mi wystarczyła sama świadomość. Kiedy sobie uświadomiłam, ojej, ja tak zawsze myślałam, ale to głupie. Jeszcze to obśmiałam, nabrałam do tego dystansu, mówię, no ale świetny pomysł miałam, no rzeczywiście. No tak, super. Jednym z moich takich metaprogramów było, że trudności są wartościowe. Może jest Ci znany, bo to bardzo polski program. Lubimy sobie utrudniać, to jakieś pokoleniowe musi być. Czyli być może moje pokolenie tak ma. Jak to złapała, no pewnie, no super, no tak, trudności są wartość, jeszcze sobie utrudnij. Włóż cięższe buty, zamiast torebką zasuwaj może z plecakiem z kamieniami. No bardzo mądre, jakie to jest wspaniałe. Czym tu jeszcze sobie utrudnić to życie w takim razie, jak to jest takie super? Kiedy to zobaczyłam, jakie to jest głupie, łatwiej mi było odpuścić program. Więc pierwsza rzecz, pytaj. Pytaj i się dowiesz. Druga rzecz, proponuję Ci przez jakiś czas, żebyś miał nawyk, o tym mówię na warsztatach i na szkoleniach, 10 razy dziennie obudź się. Obudź się na chwilę. Powiedz sobie, gdzie ja jestem? O, prowadzę teraz właśnie krótki, nie wiem jak to nawet nazwać, krótkie wystąpienie na temat treningu mentalnego. Jestem tutaj, jestem w akademii. Robię to, żeby ludziom przekazać jakąś wiedzę. A co ty robisz? Gdzie jesteś? Rozejrzyj się po pomieszczeniu. Kiedy mój syn zrobił to ćwiczenie po raz pierwszy, zaczął sprzątać, bo zauważył wreszcie, jaki ma bałagan. Warto się czasami obudzić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejną część. Postaram się w krótkich takich właśnie filmikach pokazać Wam, że umysł może się stać Twoim przyjacielem i przestaniesz być taki oporny. Do zobaczenia.